Dzień dobry. 21 kwietnia. Zrobiło się nam dużo chłodniej. Wszyscy cieszyliśmy się z tych pięknych, ciepłych dni, aż tu nagle przyszło załamanie pogody. Nas straszą od kilku dni przymrozkami dość konkretnymi. Póki co wyszliśmy z tego obronną ręką i powiedzmy, że największe przymrozki to było około -2. Widać takie niewielkie ślady na roślinach po tych niskich temperaturach, ale i tak nie jest źle. Dziś i jutro mają być jeszcze takie dwie zimne noce. Jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że rośliny sobie poradzą. Dzisiejszy spacer pokaże część krzewów ozdobnych, jakie mam w ogrodzie. Zaczniemy sobie od przedogródka. Tutaj rosną kielichowce w takiej czerwonej odmianie. Wszystkie odmiany będą dopisane poniżej. Mam je tutaj już czwarty sezon. Jestem bardzo zadowolona z nich. Wypatrzyłam sobie te okazy w Wojsławicach, w Arboretum i naprawdę jestem zachwycona. Kwiatki pięknie pachną, ładnie wyglądają. W tym roku troszkę prześwietlone zostały, bo naprawdę to już bardzo cieniowały rabatę, przez co na przykład zanikł mi tu żaglin, który bardzo fajnie się położył pod nimi. I wiem, że takie cięcia sanitarne są jak najbardziej dozwolone. No w tym roku powiedzmy może nie będą tak intensywnie kwitły, ale przez to troszkę się wzmocnią. Mają piękne takie czerwone kwiatuszki. One są dopiero w rozkwicie. Powinny kwitnąć troszkę później, ale jak wiemy, wszystko jest w tym roku przyspieszone. I mam nadzieję, że przeżyją te dwie kolejne noce. Tu są już takie dorodne okazy. W tym roku dosadziłam jeszcze jeden. Właśnie on dosadzony dosłownie kilka dni temu, gdzie jeszcze nie wierzyłam, że te przymrozki będą takie i widać, że troszkę dostał tutaj o, po liściach. Kwiatki też o, szybciej były rozwinięte i też troszkę przemarzły, ale tak wyglądają kwiaty w pełnym rozkwicie. Dodatkowo jest to kielichowiec wonny, więc naprawdę jest bardzo, bardzo ładny zapach. No, tu mamy dokładnie nazwę tejże odmiany. Oprócz czerwonego kielichowca mam tutaj jeszcze po drugiej części biały kielichowiec. On się dopiero zbiera, on do kwitnienia, on później kwitnie niż ta czerwona odmiana. O, tu widać, że dopiero ma pączki i on kwitnie na biało. Jest to odmiana Wenus. Ma troszkę inny pokrój. Próbujemy go troszkę wyciągnąć wyżej, docinając te boczne gałęzie i wygląda to z roku na rok coraz lepiej. On jest posadzony w tym samym czasie co te dwa czerwone, ale był z założenia sadzony jako mniejsza sadzonka.
Tutaj jeszcze nie kwitną, ale będą. Mam krzewuszki, a w takiej ciemno listnej odmianie. Kwitnie na tak purpurowo. Tu są dwa okazy, tu jest jeden i tu jest drugi. Powtórzone są symetrycznie po drugiej stronie. Też przed ogródka. Bardzo wdzięczna roślinka. Też się zbiera do kwitnienia. Widać tutaj. I tutaj druga. Te są oczywiście rok młodsze niż te sadzone po lewej części przodogródka. Piwonie, które sadziłam w tym roku na wiosnę, mają pączki. To są te dwie czerwone odmiany. Różowe nie zawiązały pąków, chyba tylko jeden. Tylko jeden malutki pączek gdzieś tutaj znalazłam, ale i tak jestem w szoku, że tamte będą kwitły, bo to mi się zdarza pierwszy raz, żeby nowo posadzone piwonie jeszcze tego samego roku dawały już kwiaty. Na pewno na jesień skuszę się jeszcze w tej samej szkółce na dosadzenie kilku, kilku sztuk, bo powiem szczerze, że do tej pory byłam troszkę zrażona piwoniami. Tak, tutaj kolejna krzewuszka, krzewuszka taka pstrolistna w odmianie Monet. Bardzo ładna. Mam ją nie ze względu na kwiaty, a właśnie na liście, bo jest taka piękna cały rok. Tu mamy klona palmowego. Klon palmowy i tutaj pozostałość po ciętym judaszowcu. Chorowały nam w zeszłym roku pod koniec sezonu. To najbardziej chore pędy judaszowca w odmianie z Forest Pensji. A przycięliśmy, licząc na to, że może coś jeszcze z niego będzie. No i jak widać, puszcza listki. Kwiatuszki były małe i szybko. Tu gdzieś jeszcze widać pozostałość po tych kwiatkach, bo wiadomo, kwiatki przy judaszowcach są wcześniej niż liście, ale taka błyskawiczna wiosna się pojawiła, po prostu nie nadążyły. I tutaj klon. Klon chorował tak samo, widać lepiej przeżył te cięcie i w tym roku ma się świetnie. Tu dosadziłam sobie jeszcze bez, taki złotolistny. Jest to bez koralowy w odmianie Satral Sutherland Gold, a obok niego już weteranka pęcherznica. Dostaliśmy ją w prezencie. Długo myśleliśmy, że to jest ta odmiana Diavolo, ale później dokupiliśmy tą właściwą, taką właśnie bordowolistną i już wiemy, jaka jest różnica. Czyli taka pozostaje trochę no name. Tak, tu mój nowy nabytek. Dosadziłam sobie tu abelię koreańską. Delikatnie pachnie, piękne kwiatuszki. Bardzo mi się podoba. Tu mamy wiąz w takiej kolumnowej odmianie i buk w takiej fontannowej. Ale jeszcze w rozkwicie. Listki puszczają. O, dopiero się będzie działo. To tu rzucimy okiem tylko na moje tulipanki w donicy. Fajnie się mają. Agata przeszczęśliwa. Tworzy nowe bukiety. Ma tutaj pełną dowolność. Nie ograniczam ją, zrywa sobie kiedy i co chce. Tu przy oczku drugi klon palmowy. W takiej odmianie miało być Artropurpureum, bo widać zdecydowaną różnicę koloru między tym, co był tam przy ogrodzeniu, a tym. To jest prezent dla mojego męża. On bardzo lubi rośliny w tych kolorach. I w zeszłym roku tutaj mu dosadziłam, tworząc właśnie tą rabatę przy oczku. Tu z dereni mamy ten dereń Elegantissima. Bardzo fajnie sobie tu radzi. Też zakwita drobnymi kwiatkami. Najładniejszy moim zdaniem jest z liści. Bardzo lubię takie liście. To jak jesteśmy już przy różance, tutaj moje nowe zakupy. Dokupiłam sobie róże z serii Rokoko. Sadziłam je dzisiaj, okopczykowałam dość mocno. Tutaj mamy Rokoko Playful, mamy też Candy i mamy Lovely, czyli trzy siostrzyczki koło siebie. Tak, tutaj są ulubione krzewy mojego męża, czyli lilaki, zwane potocznie bzami. Tak widać ślady po jednak zimnych nocach. Zapachu nie straciły, pięknie pachną. No ale widać, że skończą się <laughs> jeszcze w kwietniu chyba, gdzie dopiero w maju powinny zacząć. Tutaj jest w białej odmianie. To jest w ogóle okaz specjalnie przywieziony od rodziny Grzesia z Białegostoku. Tak, także bardzo go lubi i będzie sobie tu pięknie rósł. Obok pigwowiec. Bardzo ładnie wygląda.
Wszystko w tym roku błyskawicznie. Tu mamy trzmielinę oskrzydloną. Bardzo ładnie przezimowała. Ona z kolei najbardziej cieszy jesienią, dlatego że przebarwia się pięknie na taki płonący czerwony kolor. Bardzo fajnie to wygląda wtedy. To jak już tutaj, to mały kadr na orliki. Piękne, czerwone. O, i tutaj też się trochę zadziało. Też podosadzałam róż. O, tu z kolei kopczykowałam je kompostem. Tu są podosadzone same takie czerwone, ciemne róże. I mam jedną Izabel z serii Renaissance, to jest z duńskiej firmy Lucena. Są tutaj dwie angielki, ale takie stare odmiany, Velvet Fragrance. Tu z kolei Tantau Admiral jest dosadzony. I tak sobie właśnie ten skwerek tutaj przy ławeczce zakończam. Tu jest takie fajne drzewko w wersji takiej piennej. To już jest jej trzecie miejsce, bo naprawdę nigdzie nie chciała rosnąć. I w końcu tutaj chyba wygląda najlepiej. Ach, z tyłu jeszcze taką różę historyczną, pnącą Isaac Perrier, Madame Isaac Perrier. Więc mam nadzieję, że tutaj fajnie ten kącik się zamknie. Tu piwonie od mojej babci, które rokrocznie nas zachwycają, z podporami, bo inaczej się wykładają. O, lilak w postaci piennej, tak, lilak Meyera. Zobaczymy, co będzie z nim po tych dwóch kolejnych nocach. Mam nadzieję, że jednak trochę nas pocieszy swoją urodą. Z krzewów tu z tyłu mam bez w odmianie Black Lace. On też tutaj już to jest jego drugie miejsce i mam nadzieję, że miejsce docelowe. Obok dosadzony jaśminowiec. Tak, i w tym roku nawet go mszyca jeszcze nie zżera. Chyba sobie zmarzła przez te dni. I tutaj kalina w odmianie Kilimandżaro. Sunrise. Tak, i z tyłu całkiem perukowiec.
Tutaj też jeszcze dwa krzaczki w takich odmianach złotolistnych. Tu jest kalina pęcherzycolistna i w tym roku też mszyca jeszcze jej tak mocno nie dopadła, więc zdążyła tu zakwitnąć. Tu z kolei pęcherznica, właśnie taka aurea. Grześ mi ją w tym roku mocno przyciął, bo ona mi tutaj bardzo cieniowała na to miejsce i tu róże jakby nie kwitły tak fajnie. I moja magnolka, która pierwszy raz naprawdę zakwitła bardzo obficie. Ma tych pąków kwiatowych dużo, ale widać też efekty zimnych nocy. Na tej rabacie też mamy kilka krzewów ozdobnych. Jest to między innymi właśnie lilak. I ten najlepiej tutaj przeżył te chłody. Tu mamy kalinę, która w tym roku pierwszy raz mi zakwitnie, bo też mszyca jej jeszcze nie zdążyła zeżreć. Tu mam krzewuszki w odmianach tych pstrolistnych Nana i jedna aurea, która była ratowana z innego miejsca, bo tam po prostu nie chciała w ogóle rosnąć. Tak, wiąz w odmianie Camperdowni. Tu mamy derenia Koisa. I wracając, tutaj jest też jeszcze jeden jaśminowiec, który zbiera się do kwitnienia. To jest ten najstarszy okaz, jaki mam. Troszkę z tyłu przemarzł, więc będę musiała go poprzycinać, ale tak jak mówię, zobaczę, co się zadzieje teraz po tych dwóch kolejnych nocach. Pieciornik, którego nie lubię za bardzo. I tutaj klon japoński. Bardzo fajnie się miewa i mam nadzieję, że przeżyje mi te zimne dni. Tu mamy kalinę, która pięknie w tym roku obrodziła. Trzymam za nią kciuki. No i tu też jest dereń Koisa, który bardzo kiepsko przezimował. Tu widać, że na brzegach liście puścił, ale tutaj bardzo duża jego część niestety przemarzła. Muszę go poprzycinać, zastanawiam się, jak to zrobić, ale myślę, że poczekam na cieplejsze dni. Tutaj mam berberysa w odmianie Maria. <laughs> O, tu troszkę anegdota się z nim wiąże, gdyż nie powiedziałam Grzesiowi, że jest to forma kolumnowa i on usilnie co roku próbował z niego zrobić kulkę, a on w taki dziwny sposób cały czas odrastał. W końcu się zgadaliśmy, o co chodzi i teraz <laughs> pozwalamy mu po prostu uzyskać swoją formę. No to rzucimy okiem jeszcze na tulipanki. Fajnie mi się ta rabata udała. Nie komentuję w ogóle jakby zgodności odmian, tylko cieszę się z tego, co rośnie.
I z tego, co zdążyło mnie pocieszyć, bo tak jak mówię, bardzo szybko wszystko było w tym roku i nie wszystko długo nas cieszyło. Z założenia tulipany miały być w kolorystyce takiej czerwono-bordowej i takie też kolorystyce są. Na tym się skupiamy. Tu z krzewów jeszcze miałam posadzoną kalmię. Mam nadzieję, że zakwitnie, że zdąży i nie zmarznie. Taki motyw przewodni dzisiejszego odcinka, dzisiejszego filmiku, tak? Ciekawe, co z tego będzie. O. Mówiąc o takich krzewach, krzewinkach, no to tutaj mamy taką fajną aranżację trzech kul, tak, z trzech różnych typów roślin. Mamy berberysa takiego ciemnego, trzmielinę i bukszpan. W ogóle się bawi, tnie sobie je i fajnie, wydaje mi się, że mu to wychodzi. No mówiąc o krzewach, warto też powiedzieć o dużej ilości hortensji bukietowych, jakie mamy, ale to może trochę więcej na ten temat, jak one już będą kwitły. Jest ich dużo w różnych odmianach. Bardzo mi się one tu sprawdzają, gdyż nie przemarzają mi i naprawdę są, uważam, niezawodne. W odróżnieniu do ogrodowych, które co roku mi marzną. W tym roku już miałam nadzieję, że mi pierwszy raz większość zakwitnie, ale myślę, że jak zwykle będę się cieszyła głównie z liści. Tutaj mamy taką brzozę miniaturową w odmianie Golden Treasure. Z tyłu znowu krzewuszki powtórzone, w takiej złotolistnej odmianie Aurea, a pod nimi upatrzone w Wojsławicach też berberysy w odmianie Ruby. Tu obiela w formie kolumnowej, pięknie kwitnie, ale w tym roku mówię błyskawicznie. Błyskawicznie. Tu mam jeszcze jeden dereń Koisa w odmianie Satomi. Bardzo ładne listki. Ten dużo lepiej przezimował niż ten poprzedni, ten China Girl w odmianie białokwiatowej. Ale myślę, że kwiatów to ja się tam w tym roku nie doczekam. Jeżeli w ogóle przeżyję, to już będę pełna podziwu i radości. Tu powtórzone też hortensje bukietowe i trzecia pęcherznica, jaką mamy, to jest właśnie ta bordowo-listna. Do przodu od niej posadzona, powtórzona jest krzewuszka Monet.
I tu tulipanki bordowe. To są te Queen of the Night. One są najpóźniejsze, dlatego też nam tutaj przeżyły te ciepłe dni. No i mówiąc o krzewach ozdobnych, zakończymy sobie tutaj rzutem oka na moje cytrusy. No bardziej, że strasznie zmarzłam, chodząc po ogrodzie. Tu mamy mandarynkę. Zaczyna kwitnąć. Pomalutku widać pierwsze takie pączuszki. Tak. Cytryna, którą możemy zaobserwować jeszcze w dwóch fazach, czyli mamy jeszcze owocki, ale już pojawiają się też pierwsze pączki kwiatowe. I tutaj pomarańcza, która szaleje w tej chwili, zrzuciła stare liście, pokazują się nowe i piękne, piękne kwiatki, które pięknie pachną. Mam nadzieję, że może jakiś owocek się tu w tym roku pojawi. Co do hortensji ogrodowej, to mam pewność, że dwie mi zakwitną, bo sobie je tu zimuję w szklarni. To jest moja nowa Cotton Candy i ma pączki. Tak. I tutaj druga, to jest ta uciekająca panna młoda. Pierwszy raz będzie kwitła. Także jest nadzieja, że coś nas pocieszy. Bardzo dziękuję. Trzymajcie kciuki, może nie będą te noce aż takie mroźne, jak zapowiadają. Pozdrawiam.